Odjeżdża pociąg relacji Zwardoń-Żylina. Tak więc Pantera do Żyliny odjechała. Czekam teraz na podstawienie składu TLK Rozewie. Rozewiem przejadę się do Żywca i później z Żywca wrócę KS-ką. O, właśnie Rozewie tam dalej się podstawiło. Tak więc widzimy się za chwilę. Stoję właśnie przy składzie pociągu TLK Rozewie. Tutaj mamy wagon sypialny. Jak już wiecie, w styczniu jechałem pociągiem TLK Rozewie ze Zwardonia do Katowic. Wtedy on jeszcze nie prowadził wagonu sypialnego. A tutaj, proszę bardzo, wagon sypialny jest. Ciekawe tylko, czy on będzie jeździł na stałe. No cóż, czas pokaże. Tablica relacyjna. Zaraz zwiedzę skład Rozewia od środka. Tak więc jestem już w środku. Wagon drugiej klasy. No, taki standardowy. Idę więc dalej.
Wiem, chyba trzecią godzinę.
Tutaj mam wagon pierwszej klasy. Widać już całkiem inne siedzenia. Wagon podobny do tego, który miałem na Podhalaninie. Z tym, że tu jednak to jest kategoria TLK i ten wagon tutaj jest jak najbardziej w porządku. Rozewie już standardowo w zestawieniu trzywagonowym. O, tu mamy drugi wagon drugiej klasy. O. No w sumie taki sam jest jak i tamten. No i tutaj mamy koniec składu. A właściwie początek. Lokomotywa EU07072. Siadam więc i czekam na odjazd.
Dzień dobry, witamy Państwa w pociągu 40 Rozewie relacji Zwardoń Główna, przez stację Wybrzenie Bielsko-Biała Główna, Katowice, Gliwice, Strzelce Opolskie, Opole Główne, Wrocław Główny, Jarocin, Poznań Główny, Inowrocław, Bydgoszcz Główna, Laskowice Pomorskie, Gdańsk Główny, Gdańsk Oliwa, Sopot, W trosce o Państwa komfort i bezpieczeństwo prosimy o zapoznanie się z treścią informacji zamieszczonych w wagonach. Przypominamy, że w pociągu obowiązuje całkowity zakaz palenia wyrobów tytoniowych i papierosów elektronicznych. Znakomita pozostaje do Państwa dyspozycji i służy pomocą w czasie całej podróży. PKP Beskidy znajduje się w wagonie numer 13. Następna stacja Sul. Szanowni Państwo, w trosce o Państwa zdrowie i bezpieczeństwo prosimy o przestrzeganie upomnienia oraz umycie lub dezynfekowanie rąk. Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Sól, autobus wysiadający, prosimy o zabranie bagaży i rzeczy osobistych oraz zachowanie ostrożności. Dziękuję za podróż PKP Intercity. Życzymy udanego powrotu i do zobaczenia.
Tak więc mała zmiana planów. Miałem jechać Rozewiem do Żywca, jednakże sami wiecie, że jestem właśnie po nocnej podróży pociągiem Intercity Podhalanin. Postanowiłem jednak, że wysiądę na stacji Węgierska Górka i przesiądę się w KS-kę, która będzie się właśnie w Węgierskiej Górce mijać z Rozewiem. No cóż, z Żywcem nic straconego. Mogę od razu powiedzieć, że w Żywcu i tak będę jutro. Sami zresztą zobaczycie, co dla was przygotowuję. Tak więc zobaczymy się w Węgierskiej Górce. Tak więc wysiadłem na stacji Węgierska Górka. Czekam teraz tutaj na pociąg Kolei Śląskich, którym wrócę do Zwardonia. Nagram jego wjazd i zobaczymy się już w Zwardoniu. Tak więc jestem z powrotem w Zwardoniu. Jak widzieliście, przywiózł mnie tutaj pociąg mistrzów. I tutaj kończę moją dzisiejszą wycieczkę. Kolejne ciekawe miejsca. Kolejne fajne doświadczenie. Dziękuję wszystkim za oglądanie i komentowanie. Do zobaczenia. Na razie.